No i dobrze, na ten moment wygląda to tak. Edge of Evil, New Game, Load Game, Settings. Zobaczmy, co oni mają tutaj do zaoferowania. Nie ma zmiany języka z tego, co widzę, co nie jest żadnym problemem. Okej. Settings jak settings. Okej. New slot. Przetestujmy. Dobrze. Więc wygląda na to, że gra automatycznie wrzuca nas... Yy, pff, nie wiem, gdzie my jesteśmy, na cmentarzu? Wygląda na to, że na cmentarzu. W takim razie wygląda też na to, że sami musimy się dowiedzieć, o co tutaj chodzi. Dobra. Lil Nightshade Reward. Kot? Kota szukamy? Uuu! Ale on kompletnie nie wygląda jak ten ze zdjęcia, <laughs> więc ja nie wiem, czy już będziemy oszukiwać? Okej. Prawy przycisk myszy mamy zoom. F standardowo to jest y, latarka i powiem wam, że w końcu pierwsza latarka, która w tych horrorach świeci. No cholera jasna, a gdzie jest kot? Okej, przypominam, że jest to horror, więc y, zobaczymy, na ile on będzie w ogóle nas straszył. Ale jest to też y, horror psychologiczny i zawiera zagadki. O! Kot, dawaj. Okej, wygląda na to, że gra nie pozwala nam wykonać questa od samego początku. No! Ja rozumiem, że piszczysz, ale co ja mam ci zrobić? Nie? Nic? No dobra. Quest jest, ale niewykonalny. Może później. Rozejrzyjmy się w ogóle, co nam tutaj oferuje gra. Okej. Okay. What the fuck? Okej, zapałki. Duże zapałki, ja wszystko zrozumiałem. Spróbujmy jeszcze wejść do tego mieszkania. Okej, niepokojące rzeźby i zapałki. Spróbujmy wejść do tego mieszkania.
Powiem tak. Na ten moment nic mi to nie mówi. Box of Angels. That crazy road lizard stolen from me from the last time. Nigdy nie powinniśmy nigdy zatrudniać drugiego kopacza. Ogród był martwy od lat. Ale to jest dobrze. Znalazłem guild boxa. Guild? Dobra, dalej w tle mamy kota. Ale ten chód, słyszycie to? Okej, zoom na krzaki. Coś tam jest. Co to jest? Pytanie jest, czy ja powinienem tu podchodzić. Okej. Niepokojąca mgła. Coś tu się rozmazało. Ale jakiś motyw na faktycznie musi być z tymi posągami na początku gry. Okej. To jest grubo. Ej, wydaje mi się, czy faktycznie zmienili motyw z tymi kryształami? I już się tak nie świeci? Czy ja zaraz się przekonam, że jednak jest inaczej? Okej. Czaszka. Mamy parę różnych przedmiotów. Ale rozkopmy ten grób, żeby później nie okazało się, że jednak faktycznie czegoś nie mamy. Ale mamy dwie czaszki. Musicie cały czas naciskać, nie? Generalnie. O, jest znowu ten ziomeczek.
Okej. Udało się, jakoś się udało. Dobra, a... Okay, wiem, że tylko przyciska. Nie ma w ogóle żadnego wyjaśnienia co do inwentory. To się nie możemy wejść w inwentory, bo wygląda na to, jakbyśmy go nie mieli. Gram tego nie mówi, a może jakieś settings jeszcze raz? Inwentory obiekt. Ok, zaznaczyliśmy sobie coś. Zaznaczyliśmy sobie opcję znajdowania przedmiotów. Dobra. Ale ten kot ma jakiś motyw. Yy... Motyw na pewno ma jakiś, jak tam się coś będzie działo. Grube rzeczy. Okej, jest płacz, jest kobieta. Zróbmy to.
You lost, stranger, or did your greed bring you here?
trzy osiem pięć.
Father said they would come for his treasure. Foolish thieves looking for riches among the graves.
A co ona jest taka jakaś plastikowa tutaj jeszcze?
But they're the ghosts. And now, now they whisper about me. The guild wonders if I'll try to claim what was his. Some think I already have. But let them wonder. After all, I carry Father's blood. And unlike most, I was raised in the shadow, not swallowed by it. Swallowed like the other greedy before you, the hundreds that never heed the warnings. But you will learn eventually.
Okej. Nic nie zrozumiałem. Dobra, dawaj monety.
Rather foolish to steal from the dead.
Co jest? Uuu! Co jest? Gra nie pozwala kraść? A mogę cię... Ja pitol, to daj wszystko już przy okazji. Dobra, no ja wiedziałem. Ja nie wiedziałem takich rzeczy. Nikt nic nie wiedział. No i dobrze, ja mam pytanie. Co teraz?
A few moments later.
Dobra, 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 zacznijmy od nowa. No jeszcze raz. Nie było tematu. Dobra, jeszcze raz zagrajmy, jeszcze raz. Okej. Przynajmniej dowiedzieliśmy się, że zaczynamy od nowa. No, kompletnie od nowa, od zera. Przyspieszymy to troszkę.
Okej, mój błąd. Nie zaczynamy od y, początku gry. Po prostu y, respimy się na samym początku. Więc możecie śmiało testować y, tysiąc kombinacji. A my przy okazji tego... Tu się troszkę zwolniło miejsca, to sobie sprawdzimy, co tu się dzieje. No jest tu coś. Okej. Jakiś motyw powiązany z górą. Hmm. Okej. What the hell? Ej! Tak to nie no. Czyli jednak są straszaki. Jeżeli brakuje wam emocji, to i na pewno coś się znajdzie. Dobra. Mam tylko pytanie, czy, czy ta gra będzie jedną z tych, które uniemożliwiają nam zrobienie pewnych czynności. Przekonajmy się, mamy kufer, mamy klucz. Okej. Mamy trzy złote monety. Hmm. To jest chyba to samo, co było przy grobie. Więc wydaje mi się, że one nam mogą się przydać do czegoś. Jeszcze nie wiem do czego. Dobra, on tam zaraz będzie gadka, my przeczytajmy, o co chodzi z tymi statuami. Trzy statuły around the graveyard.
Dobrze, wróćmy jeszcze do tej dziewczyny. Czy tu znowu będzie cutscenka? Nie. trzy osiem pięć, ale jaki w ogóle ma tatuaż, nie? Serduszko. trzy osiem pięć. Dobra, zróbmy teraz to, co chcieliśmy. Jezu, się tak drze. Spróbujmy wpisać ten kod. Ta jest ostatnia. Jeszcze były dwie wcześniej. trzy osiem pięć, tak? osiem i trzy. trzy osiem pięć. Hmm. Tak szczerze to nie wiem, co myśleć. A wasze jakie są odczucia na ten moment? Uuu, jak zioną. Uuu. A co to jest? Gdzie to trzeba iść? Coś się otworzyło, taka psia dupa, nie wiem co. Wróćmy na ten. Graveyard. Hej. Tu gdzieś się brama otworzyła, ja tylko na chwileczkę. Ja przechodzę i, i idę sobie. A wygląda jak tu. Ewidentnie nie wygląda jak tu. Czekajcie, znowu przyspieszymy. Gdzieś się brama otworzyła. Tu? No tu nie mogę nawet. A Benz. A tu! Elegancko.
I wouldn't go in there if I were you. But then again, I suppose it doesn't look much better out here, does it?
A, czyli mimo wszystko jesteśmy, tak? No i dobrze. Okej, day trzeci spieprzyłem. <laughs> No, co ty nie powiesz? Za bardzo zachłanny. Przez te lata kradłem od tysiąca zmarłych. No to nieźle. Co, chciał jeszcze więcej?
Okej, to jest jakiś duży grobowiec. Okej, a ten grobowiec, szczególnie ten, należy do gildii złodziei. Nie mogę? A ja mogę cokolwiek? Też nie. O, jest! What the hell? Okej, demo kończy się w... Jest! Znalazłem! Mówiłem? Świetnie, że udało mi się wam to pokazać. Diamenciki jak z Minecrafta. Okej, trzynaście sekund. Okej, kop głęboko, żeby znaleźć klucz. Co to było? Uuu, już? Szybko. Dziękuję bardzo za spróbowanie dema. Okej. Pełnej wersji jeszcze nie ma, ale zachęcają. Czy było warto? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat tej gry. Będzie mi niezmiernie miło. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, hej!